To się nazywa miłość. Mój kiciuś kochany mój. Proszę bardzo. Ślicznie sobie leży. I tak od godziny. I tak od godzinki. Kochany mój kotuś. To się nazywa relaks. Koty bardzo lubią poleżeć ze swoim właścicielem, opiekunem. Kimkolwiek jesteśmy dla kota, opiekun, właściciel, czy cokolwiek innego, po prostu kot lubi. Mówi się, że koty lubią samotność, a tak naprawdę, jak widać, okazuje się, że kot lubi obecność człowieka. Tak sobie po prostu leży, relaks. Lubi sobie poleżeć, potowarzyszyć, pospać, pomruczeć, a nawet się podrapać. Takie fajne spędzenie czasu. Sama przyjemność. Jak kotek pogrzeje. Proszę bardzo. To się nazywa miłość. Rzadko się zdarza, żeby kot uciekał. I tak od małego. Codzienna miłość wykazywana nawzajem.
My wzajemnie sobie wykazujemy miłość. Ona mnie, kotka i ja jej. Przez żołądek do serca również. Także okazuje się tak naprawdę, że nie tylko przez żołądek do serca jest ta miłość wykazywana, ale również tak po prostu odpoczynek popołudniowy po pracy albo po zajęciach czy szkole, czy w ogóle po prostu znudzeni jesteśmy oglądaniem telewizji, zamiast tak po prostu, zamiast bezmyślnie patrzeć w telewizor i usiłując coś tam wywnioskować w momencie, kiedy jesteśmy zmęczeni tym oglądaniem albo czytaniem czegoś, uczeniem się i tak dalej, i tak dalej. Po prostu warto sobie zrobić siestę, na przykład poobiednią, popołudniową drzemkę. Kot przyjdzie, odpoczywamy. Nic, tylko sama po prostu przyjemność. A jakie to jest przyjemne posłuchać, jak kot mruczy. W tej chwili nie słychać jej, bo ona w tej chwili nie mruczy, ale jak przyjdzie co do czego, to potrafi pomruczeć i to jest dopiero super. Coś pięknego. Usłyszeć coś takiego. Moja kotka kochana. Dobra. Sama przyjemność pogłaskać kotka. Ja to po prostu uwielbiam. My tak potrafimy godzinami.
Było słychać mruczenie kotka? Było słychać mruczenie kotka. Było słychać. Tak. Sama przyjemność. Jako że to jest kotka, a nie kocur, to jest stosunkowo łowna, więc czasami może być, że jakaś mucha przeleci, bo jest okno otwarte i coś tam wleci, a wiadomo, kotka ma tendencję coś tam czasem złowić. Nie zawsze uda jej się złowić, ale potrafi wyskoczyć jak z procy w celu chcenia złowić to, co przelatuje. Także podejrzewam, że jakby tu wleciał jakiś ptak albo coś innego, no to wszystkie nogi na baczność i proszę, i wtedy mamy. Także wszelkie jakieś gryzonie w domu czy coś niestety nie mają szans. Dobra. Kończę ten fajny filmik z moim kotkiem ukochanym. Kończę ten relaks, ten odpoczynek. Trzeba się brać do innych zajęć. Miłego oglądania.